Dzisiejsza karta dnia to Królowa Pentakli. Bądź pewny, pewna siebie. Zwycięstwo jest twoje, tylko musisz robić to z pewnością siebie i stale, stale goń tego króliczka, którego tu mamy. Goń tego króliczka i z taką intencją, z taką pewnością, że to, czemu skupiasz uwagę, to zaowocuje. Tylko tutaj trzeba być przede wszystkim pewnym siebie. Ty już masz pewne umiejętności, wiesz, jak sobie radzić w, w sytuacjach różnych. Masz to w sobie i możesz cały czas się ku temu zwracać. Nieraz sobie poradziłaś, poradziłeś i poradzisz sobie znów. Dasz radę, tylko musisz skierować się w stronę tej swojej pewności siebie i podążaj za tymi swoimi celami cały czas, nie zrażaj się, bo tutaj właśnie nie chodzi o to, żeby złapać i mieć tego króliczka, ale żeby cały czas stawiać sobie następne cele i cały czas się rozwijać, szukać dróg do osiągnięcia tych właśnie naszych marzeń. Pozdrawiam, trzymaj się i życzę Ci determinacji, cierpliwości, bo e, tutaj no, to są pentakle, czyli właśnie mowa o czasie, że trzeba poświęcić czas, żeby osiągnąć coś niesamowitego. Trzymaj się, zostaw subskrypcję, łapkę w górę i jakiś fajny komentarz. Pa!